Jak za dzieciaka dużo ćwiczysz, nieważne co, ale że ogólnie masz kontakt ze sportem, to dużo łatwiej ci wiele rzeczy potem pojąć, że nieważne co spróbujesz, czy piłki, czy na sztuki walki pójdziesz.
Ej, kurwa, jaka motywacyjna przemowa, ja pierdolę. <laughs>
Czy ja dobrze widziałem cios na kolano? W wykonaniu Revo?
To jest kurwa tajna... Dobra, on się nie zna, to była tajna technika, po prostu dostałem informację z obozu Gimpera.
Nie nadajesz się do tego, nie wiem, już moim zdaniem na fejmie byłeś lepszy.
A jakieś rady, coś ten?
No, poddaj się. Moim zdaniem to najlepsza rada.
Mamy handicap dla Revo. Na sygnał dziesięć sekund Gimper nie może zadawać ciosów. Na mój sygnał.
Co? No?
<laughs> Co?
Gimper musiał rozpocząć rundę od dziesięciu burpeesów, natomiast Revo wygląda, jak byłby właśnie po dwunastogodzinnej zmianie w Biedronce. Natomiast Revo trzeba bić w głowę przeciwnika, nie w rękawice, tylko w głowę.
Ty kurwa nie bądź taki mądry! Sam wyjdź do oktagonu. Mieliśmy jeszcze obejrzeć ten materiał. Special na dwieście tysięcy subskrypcji na Zgrzycie, więc sam sobie obejrzę jeszcze z wami. Ogólnie co? No geneza była taka, że ostatecznie wyszło na oktagon, dlatego że miał być ten escape room, ale to się w sumie nie udało. Potem inne propozycje ludzi były, no też tak, no gdzieś tam albo poza jakąś moją strefą komfortu albo coś. No generalnie średnio. No i nagle zostało, no dobra, no to dawaj się ponad pierdalamy, to dawaj do tego oktagonu. No i tak przez jakiś czas też się kręcił taki mem, że o, jak tam się nie będziemy dogadywać, to że w Zgrzycie w studio powstanie taki oktagon i że tam będziemy wyjaśniać jakieś konflikty. No w finale się okazało, że aż tak dużo z Gimperem się nie kłócimy i w wielu sprawach mamy w sumie jakieś tam do dyskusji, ale podobne poglądy. No więc jednak ten oktagon by się aż tak nie przydał. No ale przyszedł ten special i y, trzeba było coś zorganizować, a też dużo czasu nie było, żeby się wywiązać z daty, którą i tak przesunęliśmy o miesiąc, jakkolwiek to brzmi. <laughs> No i co? No i wyszedł na oktagon. No i w sumie to wszystko jak zawsze było na spontanie, to znaczy wiecie, na szybko operator, na szybko trener, na szybko na którą godzinę, na szybko <laughs> co tam robimy, na miejscu ustalenia w jaki sposób ma to przebiegać, jaka formuła, wszystko było, wiecie, przekminione na ostatnią chwilę, trochę tak bardziej płynąc prądem, patrząc co będzie. No i aż dotarliśmy do elementu oprócz treningu, gdzie była jakaś rozgrzewka i tak dalej, no w finale dotarliśmy do elementu samej walki. No i to wszystko zostało skrócone do piętnastu minut, ale no całość tam byliśmy ze dwie godziny w, w Hunterze, nie? W tym całym ośrodku do trenowania.
Witamy serdecznie widzów podcastu Zgrzyt.
To było
Dzisiaj będzie, dzisiaj
Jezus Maria. Gimper to był tam taki kurwa najarany energią. Naprawdę, mieliśmy taką konfę związaną z tymi nagrywkami, no bo tam był operator, tam i różne inne osoby do tego. I wsiadam do samochodu i wiecie, odpaliłem, tak patrzę, że jakaś tam wiadomość, kurwa, patrzę na tym tym, a tam wiecie, Gimper taki najarany, kurwa, widać po jakimś dziku czy czymś i dawaj na ring, dawaj na ring, kurwa, i taki nakręcony, że, że zaprasza na spotkanie. Mówię, Boże jedyny. Mówię, no dobra.
będzie ból, pot i zgrzytanie zębami.
Ponieważ ja po ogromnej półrocznej przerwie od sportów walki.
To jest ta ogromna przerwa. U mnie po dwunastoletniej przerwie od roku treningu.
Więc szanse są równe, jak widzicie.
Poziom energii też. <laughs>
Zmierzymy się w tej klatce. To był pomysł Revo, to on to wymyślił i zaproponował. Ja oponowałem, w ogóle mi się to nie podobało. Nie wiem jak...
Jak widać na załączonym obrazku. Ogólnie plan jest taki, że chcemy sobie trochę poboksować, ja muszę coś tam sobie przypomnieć, bo dosłownie rok ćwiczyłem, więc no zobaczymy, co pamiętam z tego wszystkiego, nie?
jak... Ja ćwiczyłem rojo, yy, także yy, słuchajcie, a naszym trenerem, który przypomni nam podstawy, jak się ruszać, będzie Antoni Prydygier.
O, właśnie.
I naprawdę zajebisty ziomek. Ja pierwszy raz tam się z nim spotkałem, nigdy wcześniej nie mieliśmy jakiejś przecinki, a naprawdę bardzo fajny gość, zajebiście tłumaczył, wiecie, jakieś takie szczegóły, ten, wiedział, jakby zrozumiał konwencję, że ja mam, wiecie, trzydzieści minut, żeby sobie przypomnieć, o co tam chodzi, żeby Gimper mnie nie zabił w oktagonie, więc y, naprawdę bardzo fajny gość, z fajnym takim, nie wiem, no dobrą energię dawał po prostu tego wszystkiego, naprawdę, no dobrą energię dawał, że tak poczułem, że będzie fajnie. Vibe filmu jak u Gen Z z kolejnego challenge'u, no tylko postaci trochę inne i nie było koła fortuny, no a tak to tak.
Jak za dzieciaka dużo ćwiczysz, nieważne co, ale że ogólnie masz kontakt ze sportem, to dużo łatwiej ci wiele rzeczy potem pojąć, że nieważne co spróbujesz, czy piłki, czy na sztuki walki pójdziesz,
Ej, kurwa, jaka motywacyjna przemowa, ja pierdolę. <laughs> Jaka motywacyjna przemowa w ogóle.
to jest łatwiej trochę. Ta kontrola ciała, świadomość ciała to f*** daje.
Warto, warto.
No nawet na właśnie tych freak fightach całych, chyba Mandzio akurat mówił, że on żałuje, że całe dzieciństwo siedział przy kąpie i nigdy nic nie trenował, bo jak poszedł na sztuki walki, to zobaczył, jak koordynacji nie ma.
I ja powiem wam tak, w tym takim oklepywaniu się mi dobrze szło, ale już w tym takim naokoło tego, żeby barkami się tam zetknąć i ten, to już chuj poszło. To już było ciężko. Koordynacji czy kondycji? Nie, no z koordynacją nie było tak źle, ale kondycyjnie to była tragedia. To, to wiecie, tutaj ta rozgrzewka jest skrócona, ale tam były i takie podskoki i ten i no kurwa, powiem wam, yy, no <laughs> było ciężko. Ale ja się nie dziwię, no ja ważę najwięcej w swoim życiu, na jakieś tam siedem, osiem, osiemdziesiąt kilo, teraz pewnie bardziej siedem, osiem, bo chorowałem i tyle nie jadłem, ale no...
Małpa Revo W G L, jak cię pierwszy raz zobaczyłem bez okularów, to myślałem, że to trener i dla beki podłożyliście twój głos do niego. Potem zacząłeś coś pierdolić i zrozumiałem, że to serio ty X D.
Właśnie dużo ludzi tak pisało, że bez ten, że bez tych okularów to jakaś taka gigantyczna zmiana, ale nie wiem.
Tata miał zajawkę na aikido, i na aikido zapierdzielałem, na obozy jakieś jeździłem i ten, ale aikido to takie, wiesz.
Kurwa, jaka sportowa opowieść. Ze wszystkiego musieli wybrać to moje pierdolenie, takie jak se tam z trenerem gadałem. <laughs> Jaki motywacyjny materiał. Ja nawet niektórych rzeczy nie wiedziałem, że on to nagrywa.
To jest ten, oho. O Jezu, w tym, w tym wieku to już właśnie zakaszę.
Proszę to nagrać. Zawodnik wypluwa szczękę.
A, odnośnie szczęki to też tak, nie miałem, w ogóle nie wziąłem, bo nie miałem i gdzieś tam planowałem sobie kupić tą szczękę, żeby wyrobić, bo to się do gorącej wody wrzuca i czas nam na zębach pougniatać. No ale w finale na szczęście Gimper miał różne takie gotowe do wyrobienia zapasowe, więc jeszcze tak samo tam w Hunterze wyrabialiśmy szczękę.
W tym wieku już mocniej się kaszlie, to zęby wylatują. Jak dziadki na, na kreskówkach to...
Zęby wylatywały, nie?
Nie no, już najgorzej to jest, wiesz, to na początku z dystansem wyczuć, wiesz, na początku zamachasz powietrze i nawet nie masz szansy trafić, a
O, jest, proszę bardzo. No tu były problemy z koordynacją, tu się zgodzę, że jak wlatywały te kombinacje, z której strony co ten i po kolei różne uderzenia, no to było tak, że się gubiłem. No ale mówię, dobra, chuj. Ja ogólnie tam takie dziwne nastawienie miałem, że nie czułem takiego tryhardowania, tylko się po prostu dobrze bawiłem. Nie wiem, czy taki dzień mi się trafił z humorem czy coś, ale nie wiem, dobrze się tam bawiłem, podobało mi się cała ta, ten, te nagrywki.
z dystansem.
Przed nami walka wieczoru. W narożniku zielonym właściciel skrzynek,
Nigdy w życiu nie kręciłem na jakichś skrzynkach.
największego bicepsa.
<laughs> Jaki przeciągnięty obraz.
Trenował rok dwanaście lat temu. Potężny Revo!
Ulica nie idzie, ulica nadciąga. Panie i panowie, to będzie niesamowite. No, niesamowite wydarzenie. Z tej strony Mateusz Kaniowski, witam.
Nie no, ja ogólnie chciałem sobie wybrać muzykę z Wiedźmina, nie? Ale Gimper mówi jakąś tam, że głupią sobie piosenkę, że dobra, dobra chuj to dawaj, da, mówię u mnie kapuś, kapuś, jebana sześćdziesiąt, lecimy.
Organizatorzy przekonali mnie, że pierwszy raz w historii będziemy mieli odpowiednik paraolimpiady, czyli walkę para-frikową. Zresztą widzicie ten skok. Klatka po raz pierwszy w historii.
A tym skokiem to też tak było, mówię, kurwa, zawsze ci zawodnicy tak robili, bo ja mówię, co mam robić? No co, ja bym normalnie wszedł, to bym sobie tak stanął i poczekał. Ale jak oglądałem te fejmy i wszystko, to mówię, oni tak zawsze się przejdą po tym oktagonie, żeby sprawdzić ten, wiecie, jak wielki jest ten ring. Ja tam pierwszy raz w życiu w środku oktagonu byłem i mówię, i zawsze robili coś takiego, że tak wchodzą i tak skaczą, żeby zaznaczyć swoją pozycję. Tylko tam jeszcze te oktagony są na takich podestach i oni, oni tak skaczą, to taki huk idzie. No tutaj nie było huku, ale...
Mi się podobał ten komentarz Kaniowskiego tutaj.
No Kaniowski to spierdala, no.
W narożniku czarnym zawodnik spragniony powrotu do ringu po półrocznej przerwie od rana lata po ścianach.
No.
A przeciwnikiem Revo będzie Gimper i zobaczymy, czy tym razem Gimper zostanie znokautowany jak przez trąbę, czy jednak pokaże coś w klatce.
Na noże trzeba.
Cóż, tych walk miał już w swojej karierze kilka, ale tak specjalnego przeciwnika jak Revo na pewno jeszcze nie miał. Tak więc nie ma co przedłużać, zaczynajmy.
I co to jest? Boks, duże rękawice. Wiek trzydzieści, metr siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, wiecznie młody, co najmniej dwadzieścia centymetrów, nie zliczysz, pięć G, <laughs> to dwa metry, deluxe jump dwa. No to tak, to, się, to by się zgadzało.
Trzy, dwa, jeden.
I wolno.
Runda pierwsza. I rozpoczynamy pierwszą rundę. Trzy z nich będą trwały po niecałe dwie minuty. Tutaj widzimy, że już ukradzione nam zostało pierwsze.
No ale kurwa, no jest dynamicznie, jest dynamicznie od początku. Naprawdę, oglądałem walki na fejmie, gdzie zawodnicy chodzili kurwa przez minutę i się nawet nie dotknęli, a tutaj od początku, wiecie, jakieś lewy, jakieś badanie, jakieś kurwa zasięgi. No, czy ja go widziałem bez okularów? Bardzo dobre pytanie, bo ja bez okularów kurwa gówno widzę, nie? <laughs> Tak było śmiesznie, bo ja widziałem Gimpera jako taki, taki zarysowany prostokąt, nie? I mówię, o, z tego prostokąta jakieś takie czułki wylatują. No to mniej więcej tyle widziałem. Ja bez okularów naprawdę bardzo mało widzę. To trochę utrudniało. Czy nie mogłeś soczewek założyć? Nigdy w życiu soczewek nie miałem, wiesz? Nigdy w życiu nie, nie zakładałem soczewek. Nawet nie mam oka przyzwyczajonego, nie ten, nie, nigdy nie korzystałem. Nigdy nie miałem w życiu soczewek.
A panowie na razie w wielkich jak balon rękawicach próbują się nie uszkodzić. Czy ja dobrze widziałem cios na kolano w wykonaniu Revo?
To jest kurwa tajna... Dobra, on się nie zna. To była tajna technika. Po prostu dostałem informację z obozu Gimpera, że ma uszkodzoną łękotkę, to mówię, przypierdolę mu w łękotkę, zacznie kuleć, będzie łatwiej. No ale to, to skąd on mógł wiedzieć, Kaniowski, nie? A kurwa jako... No zobacz, dobra, musicie się wczuć w moją rolę. Dostajecie informację, że Gimper ma uszkodzone kolano, ale walczycie w boksie i nie możecie kopać. Co robicie? No właśnie, co wam przychodzi?
A od kogo dostałeś informację? Od kogo dostałeś?
Od Boga.
Od Boga, no.
No, no to co robicie? No to walicie bombę z ręki w kolano i... Jelo, no. I rozjebane, no. Ale wy się śmiejecie, a jakbym trafił, by zadziałało, to...
Revo i Gimper coś próbują, natomiast mam wrażenie, że Gimper stara się nie uszkodzić swojego przeciwnika.
No, oj, bo tak było, no na początku, bo tak, no wiadomo, my nie mieliśmy do siebie złej krwi, nie? No nie jesteśmy pokłóceni, to nie jest tak, że nagle pojawiły się jakieś problemy w zgrzycie, mówię, tak, no chodź, kurwa, napierdalamy się, tylko no, nadal tak samo się dogadujemy, jest git. <laughs> Więc na początku pierwsza runda była taka, że się mocno badaliśmy i no było tak, że nie wiadomo, no kurwa, więc dlatego tak się chcieliśmy wybadać.
Tam, Gigaratelku.
No Gimper technicznie chciał mi przywalić bomby, żebym nie upadł od razu, no bo byśmy dalej nie nagrali, no więc tak było delikatnie. Ale to też pokazuje, jak naturalne to było starcie, że normalnie jak oglądacie freak fighty, to jest dokładnie tak samo, że pierwsza runda zawodnicy się badają. Czy mocno mnie bił? Znaczy nie wiem, inaczej, no w tych rękawicach to były duże rękawice, to nie czuć aż tak tych ciosów, jak mam być szczery, nie? To były takie miękkie rękawice, ja nie wiem jakie tam były tam dokładnie, ale to były dosyć miękkie rękawice, więc nie wiem, ja jakoś tego nie odczułem, żebym, wiesz, nie było tak, że nie dostałem, dostałem, ale nie odczułem tego, żeby było jakoś tak strasznie czy boleśnie.
Nie są one najmocniejsze. Teraz Revo próbował oddać prawym sierpowym. I ostatnie dziesięć sekund. Niekompatybilnie dużo siły stracili panowie wbrew temu, co pokazują nam w klatce, ale kto wie, być może, miejmy taką nadzieję, to zasłona dymu.
<laughs> No dobra, pierwsza runda, no tak jest, no. A wiecie, jakie to było męczące? Naprawdę, ja teraz jak sam to oglądam, to myślę sobie, ty, no tak dużo się tutaj aż tak nie działo w tej pierwszej rundzie. A ja ledwo oddychałem, a ja ledwo oddychałem.
Bardzo ładnie, słuchaj, elegancko. Ten lewy wchodzi, musisz...
<laughs> Kurwa, moja mina, bardzo ładnie, elegancko. Serio?
Oddychasz, koncentracja, końcówka jest twoja, działasz.
Tomek, kurwa, chujowy byłeś, śmieją się z ciebie.
Mogę wody chociaż?
Nie dostaniesz, nie zasłużyłeś sobie. Nie nadajesz się do tego, nie wiem, już moim zdaniem na fejmie byłeś lepszy.
A jakieś rady, coś ten?
No, poddaj się. Moim zdaniem to najlepsza rada.
Mogę zmienić narożnik.
I co? Fajnie się odpoczywa, tylko to byś robił, tak? Nie chce ci się już.
Spierdalaj.
Realizujemy to, co było. No. Dobra, panowie.
Okej, umówmy się, że to była minuta przerwy, nie? To tam... <laughs> To była minuta przerwy, jak coś, tak, tak.
Czy mogę zmienić narożnik? Takie pytanie zadał Gimper.
No i działamy, proszę państwa, let's go!
A ja mam pytanie do ciebie, czy możemy zmienić walkę do oglądania?
Przyczajony tygrys. Kontra niebezpiecznie.
Chociaż kamera jest teraz bardziej dynamiczna i widzimy ten atak nosorożca w wykonaniu Revo. Idzie do przodu.
Co to jest kurwa atak nosorożca? Co jest kurwa? Następnym razem w małych się bijcie? Da, da, jasne. Oczywiście, że tak, bez. Na gołe pięści, jak prawdziwi mężczyźni, a nie kurwa.
Mamy handicap dla Revo. Na sygnał dziesięć sekund Gimper nie może zadawać ciosów. Na mój sygnał.
Co?
<laughs> Co?
Chodź, lecimy! Let's go! dziesięć sekund.
A teraz zmiana reguł. Dostajemy handicap dla Revo. Ma dziesięć sekund na obijanie Gimpera. Czy to wykorzysta?
jeden. Wracamy.
Ta, to było takie niby ułatwienie, a to było dla mnie utrudnienie, bo ja musiałem go ganiać i machać rękoma, a Gimper po prostu uciekał.
czterdzieści pięć sekund do końca. Pojedyncze ciosy, które mają
O, ale hakiem jakbym wyrwał.
Jakim hakiem? A co to było?
sekund do końca. Pojedyncze ciosy.
A właśnie, wiecie, bo nie wiem, ale to jest takie myślenie, no bo ja na przykład zacząłem w pewnym momencie, jak ta walka zwolniła, to ja zacząłem tak kminić, że zawodnicy bardzo często w tym oktagonie zaczynają się czytać, kto jak schodzi, jak reaguje na ciosy i potem próbują to kontrować, że to jest jakby elementem tej walki.
Może różyczki?
I ja często widziałem, że jak wyprowadzam ten lewy, to Gimper nie tyle się odchylał, co schodził w dół.
Może różyczki?
Ja tak sobie myślę, kurwa, no to jak on tak schodzi w dół, to mógłbym machnąć tą lewą, on schodzi w dół i wtedy od spodu zapierdolić. No ale potem tak sobie myślę, no nie wiem, może to tak niebezpiecznie, że takie haki przy przyjebać, bo mówię tak, wiecie, tutaj z boku coś ten, jakieś proste, no to tam nawet jak ktoś dostanie, to luz, ale tak mówię od spodu, jak tak kurwa się przypierdoli, to mówię, może tak średnio, więc nie wiem, ciekawi mnie też jakby taka walka wyglądała, jakby, wiecie, no nie było takich hamulców, nie, że tam nie chcesz kogoś uszkodzić, albo że tak, no, że rzeczywiście się bijesz, to w sumie trochę jestem ciekaw, jakby to było, no bo tutaj nie ukrywam, no psychicznie tak było, że nie chciałem mu zajebać. I tutaj na przykład jest moment, w którym ja nie do końca wiedziałem, co robić, bo ogólnie wiedziałem, że trzeba się na tyle poruszać w oktagonie, żeby nie dać się sprowadzić pod siatkę, no bo potem jest tak, że ktoś cię okłada i nie masz jak uciec, nie? Ale też z drugiej strony właśnie nie miałem tego elementu takiego wyuczonego poruszania się, że okej, zasłaniam się, to jest jakby dobra część, szczególnie w tak wielkich rękawicach, ale nie robiłem czegoś takiego, że wiecie, nie przeskakiwałem do boku, nie? Czyli zasłaniając się, że nie uciekałem gdzieś na boki, tylko stałem w miejscu, nie? Jak taki kurwa tank, którym nie jestem.
Więc to jest na przykład taka rzecz, którą musiałbym wdrożyć jako nową, żeby poprawić, że okej, zasłaniam się, to jest git, ale jednocześnie się przemieszczać, a nie dać się tak napierdalać. Choć z drugiej strony w dużych rękawicach to nie było też takie złe, no bo ja tych ciosów nie czułem, a jednocześnie no przeciwnik się wypompowuje je wyprowadzając, no. Revo do U F C, no kurwa niedługo, człowieku. Nowy projekt, Revo U F C i lecimy, taki kanał założę i jazda. Serio, to się teraz tak ogląda, ja, ja nawet teraz jak na to patrzę, to sobie myślę, o to można było, o teraz dawaj kurwa ten, ale jak tam nie macie siły, jak ledwo oddychacie, jak czujecie jak puchną wam nogi, jak już ledwo te ręce trzymacie, to jedyne na czym się skupiałem, to żeby ręce mieć w górze, bo to jest klasyczny motyw, że ludzie opuszczają, potem jakąś bombę dostają, bo gardy nie trzymają. To mówię, dobra, chociaż tyle.
Głupie zasady. Jak mi poszło, Mati?
Wydaje mi się, że było lepiej.
Tak?
Nie. Było dużo gorzej.
Daj mi wody chociaż coś.
Stary, no skończysz robotę, to będzie woda, nie? Nie ma końca roboty, nie ma woda.
Dobra, idź sobie.
Chcesz się przykryć kocykiem? Napić się, zjeść coś, obiadek zamówimy? Nie, ja się napiję tylko zaraz, wiesz? W porządku.
<laughs> Była walka o życie, kurwa. Ja byłem postacią, która miała, albo nie miała paska staminy, nie? To było z tym ciężko, no.
Trzecia, ostatnia runda. Gimper zaczyna od dziesięciu burpeesów.
Co?
Takie są zasady.
A kto tak?
Ej, i ludzie mówią, niesprawiedliwe, a ja powiem tak, a to się trzy razy w oktagonie napierdalał i trenował latami do tego. Ja kurwa dwanaście lat nie ćwiczyłem, bardzo dobrze.
Gimper musiał rozpocząć rundę od dziesięciu burpeesów, natomiast Revo wygląda, jak byłby właśnie po dwunastogodzinnej zmianie w Biedronce. Zobaczmy, który z nich zachował więcej sił na ostatnią rundę?
No.
Lewy, prawy w wykonaniu Revo. I tutaj cała szarża. Natomiast Revo trzeba bić w głowę przeciwnika, nie w rękawice, tylko w głowę.
Ty kurwa nie bądź taki mądry, sam wyjdź do oktagonu.
Gimper oddaje tak samo. Natomiast naprawdę szczelnie, tylko jak nie robić szczelnej gardy w tak ogromnych balonach?
Otóż, no i właśnie sam sobie odpowiedział Kaniowski, dlaczego uderzałem w rękawice. Bo były kurwa ogromne. No właśnie dlatego. <laughs> Jestem dumna z siebie. Ja sam jestem trochę z siebie dumny z tego tematu, bo naprawdę ja nie wiedziałem, co będzie. Pierwszy raz w życiu miałem jakiś sparring. Zakładałem scenariusz, że dostanę w łeb, kurwa przestraszę się i będzie tyle z tego sparingu. Serio, zakładałem, że mówię chuj, ludzie różnie reagują, jak dostaną w mordę. Czasem uciekają, czasem mają w kurw. Mówię, ja nie wiem, jaką jestem osobą, nie mam pojęcia. A prawda jest taka, że mi się podobało, więc chyba jestem pojebany.
I siedem sekund do końca rundy trzeciej, rundy ostatniej. Rusza z szarżą Gimper, głowa w dół, schowana za rękawicami. Tak, tak właśnie wyglądały pierwsze walki freak fightowe. Na samym początku nie mogłem uwierzyć w to, że Revo trenował rok w swoim życiu, nawet dwanaście lat temu, teraz w to wierzę.
<laughs> No i o.
Połowa rundy.
Po czym to wnioskował, że co, że nisko głowę miałem, ja zmęczony byłem, kurwa, już ledwo na nogach trzymałem i tak nisko zszedłem, bo wisiałem na kręgosłupie. A przy okazji się okazało, że on wtedy ma gorzej bić.
Gimper dokłada dziesięć burpeesów. Let's go.
Co?
Let's go!
O kurwa.
<laughs>
dziesięć, ostatnie pół minuty.
Kolejne zmagania dla Gimpera, kolejny handicap. Czy Revo to wykorzysta? Ma zmęczonego rywala, ma go na widelcu. Czy dociągnie do końca tego pojedynku?
O, widzieliście? To był, to był mój cios specjalny z dwóch rękawic, nie? Bo zobaczcie, przeciwnik jest przyzwyczajony, że zawsze jest albo lewa, albo prawa. A co zrobi, jak będą dwie naraz, ha? No i smart, kurwa.
Rywala, ma go na widelcu.
No, właśnie o to chodzi.
Czy dociągnie do końca tego pojedynku?
Patrz. Pa, widzisz? Pyk, kurwa, z dwóch. Podwójna moc wtedy, nie? Podwójne uderzenie, bardzo dobrze. Wtedy jest podwójne uderzenie, podwójny damage wchodzi. Tak, dokładnie tak. No, nikt jeszcze na to nie wpadł, to jest mój autorski pomysł.
Ale awantura!
I aż go obróciło, taki piruet, tak Revo strzelił go w głowę.
Awantura! <laughs> Już na oślep, kurwa, już ledwo oddychałem. Ale to ogólnie to jest ten. Ogólnie już było tak, że mówię, dobra, to w tych walkach też tak robią, że masz ostatnie te piętnaście sekund albo ten gong, to ja nie wiem przy ilu nie, że tam robią, że bom, bom, nie, i lecą na siebie, już chuj tam, koniec techniki, trzymania gardy, chuj tam, niech się dzieje na aferę.
I ostatnie dziesięć sekund para walki. Panowie, dajcie z siebie wszystko. pięć. Czy będzie chociaż jeden knockdown? Nie, knockdown.
Ale to ta ostatnia szarża to już było, kurwa, mój koniec. Stamina na czerwono było, tylko migała już na zero i koniec. Fajna walka? Bardzo miło. Ja wiem, że to jest, kurwa, amatorka totalna. Wiem, że wiecie, mogło jak zawsze być lepiej, ale ja jestem zadowolony, bo się dobrze bawiłem, a przy okazji wyszedł materiał, który się ludziom spodobał, więc to jest zajebiste uczucie. Ogólnie special super. Znaczy wiesz co, mi się wydaje, że dla ludzi to też było fajne, dlatego, że wyszliśmy ze studia, wyszliśmy sprzed komputera, jak to się mówi, wyszliśmy z takiej, wiesz, standardowego otoczenia, w którym zwykle ludzie nas kojarzą. No i wiesz, no i coś nowego, no. Znaczy inaczej, no Gimpera ludzie widzieli w oktagonie też, nie? Na sportowo widzieli, jak trenuje, miał całe filmy z tego, z przygotowań, jest w wielu programach. No a tutaj wiadomo, no ja się w takich rzeczach nie udzielałem, we frikach nie walczyłem, więc no jakaś tam nowość w tym wszystkim była.
Ale co, to jest pierwszy sparring twój w życiu.
Tak.
I jak było?
Fajnie.
Fajne, nie? Dobrze sobie po mordzie dać. Tylko musisz sobie kondycję wyrobić, pochodzić trochę.
No wtedy na pewno jest jeszcze fajniej.
Tak.
<laughs> Nie czułem adrenaliny. Myślałem, że mi wypierdoli w pewnym momencie adrenalina taka, że wiesz, nie będę się kontrolował, a nie było tego. Myślałem, że jak mi przyjedziesz, to że będę miał taki ut, kurwa, wiesz.
Jeden cios chyba tak przyjąłeś rzeczywiście na twarz, a tak to przez gardę, nie?
Ale jeden było tak, że mi się w głowie odbiło, ale to jak byłem przy siatce, miałem tutaj, może przeszło jakoś, ciężko mi powiedzieć, ale go poczułem na głowie, nie, że tak...
Dobra, kochani, dobra robota, fajne trzy rundki, natomiast przyszedł czas, żeby wyłonić zwycięzcę i zwycięzcę będziemy wyłaniać na podstawie wielkości bicepsa.
Mega fair zawody.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, zaczynamy. Tomka mierzymy bez napięcia.
Ale z natężeniem.
<laughs>
Pompa jest i kochani, trzydzieści cztery centymetry.
Fajne zasady, dobre zasady.
Więcej było jak ostatnio sprawdzałem.
Proszę bardzo.
Dobre zasady.
trzydzieści sześć.
Gratulacje. Mega, mega, mega walka. Poprawię się. A, dzięki, a dzięki, dzięki sędzio.
Elegancko.
Mega zasady.
Ale fajna zabawa, mamy nadzieję, że wam się podobało. Special na
Kurwa, tutaj się czułem, jak to mówiłem na końcu, to się czułem jak taki rasowy youtuber. Normalnie wiecie, że dzięki, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. Kurwa, klikajcie dzwoneczek. Jak rasowy youtuber się kurwa poczułem. Mówię, Friz chyba do mnie zadzwoni normalnie, zanim programy za zamykał.
dwieście tysięcy. Wyszliśmy z piwnicy, wyszliśmy z domu.
Ta, no miał być Gym Crusher, ale chyba lepsze coś zrobiliśmy.
No.
Dziękujemy, zaszczyt dostać w łeb od takiego bicepsu potężnego. Więc oby po kolejne dwieście tysięcy i po kolejne dwa lata. Na razie cześć pompa. I kłaniam się nisko aż po same kule.
Na razie.
Fajne. Nieskromnie powiem, obiektywnie fajne. Fajny materiał. Mam nadzieję, że wam się też podobało. Po komentarzach wyglądało, że tak. Revo bez okularów wygląda jak zupełnie inny człowiek. <laughs> Nawet sporo wyświetleń też to wykręciło, bo to tak zwykle to są dodatkowe materiały na kanale, który ma raczej podcastowy algorytm, tutaj piętnaście minut, a się okazało, że też sporo ludzi zajrzało, więc, więc git. Znaczy wiecie, no, prawda jest taka, że gdy Gimper normalnie się napierdalał, to wiadomo, że mi najebał, no bo przecież to jest gość, który ćwiczył, walczył w oktagonie, ma dużo takich, wiecie, praktycznych umiejętności, więc no cała zabawa na tym polegała, żeby trochę mu utrudnić, żeby w jakikolwiek sposób to uatrakcyjnić i wyrównać szanse, no. Więc ja też nie miałem, wiecie, widzicie, nie miałem przewagi na przykład kondycji, nie, czy coś, więc no, więc no tak, żeby zabawa z tego wyszła, no. Normalnie przecież, jakby, nie wiem, na, na poważnie się napierdalać, to nie wziąłbym walki z Gimperem przecież, no bo ma dużo większe doświadczenie niż ja w tym temacie i to by było bez sensu, no, głupie zestawienie. Wychodźcie częściej z domu, fajnie było zobaczyć jakiś zgrzyt vlog. No zobaczymy, będą kolejne jakieś, wiesz, achievementy w tym wszystkim, to będziemy jakieś akcje wymyślać, nie?